Siemano i witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj witam was w moim pierwszym vlogu. Jest to vlog, który odbędzie się właśnie na podwórku, na świeżym powietrzu, gdzie jest ogólnie dużo miejsca. Witam was ogólnie w moim podwórku, ogrodzie można powiedzieć, no nie wiem jak to nazwać. No podwórku można to chyba nazwać, co nie? Bo tutaj jest mój dom, nie będę go pokazywał, bo nie chce mi się obracać kamery. I tak, no i jaka to jest, że to jest mój pierwszy vlog, to trochę mogę powiedzieć o sobie, trochę mogę powiedzieć o tym, jak się w ogóle mieszka w Danii. I co? No i to tyle. I jak już to o tym powiem, to po prostu skończę tego vloga. Może jeszcze powiem coś o serii, którą teraz będę nagrywał. Nie wiem, co to będzie jeszcze, znaczy wiem, co to będzie za seria, ale wam nie powiem, tak mogę powiedzieć. Więc tak, zacznijmy sobie od tego, że ja ogólnie nazywam się Tomek i mam 16 lat i mieszkam w Danii, jak już pewnie powiedziałem, no czy powiedziałem to wcześniej, co nie? I trochę opowiem o tym, jak się tutaj mieszka. Ogólnie to ledwo co wróciłem ze szkoły, naprawdę to jakieś, nie wiem, 10 minut temu wróciłem autobusem, przyjechał tam i mnie tutaj zostawił. I postanowiłem, że nagram vloga, jako że świeci słońce, a ostatnio ciągle padało, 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 co było strasznie wkurzające. No Jezu, jakie to było wkurzające, bo ani tutaj wyjść, ani no... Ogólnie pierwszy vloga pierwszego miałem nagrać jakiś tydzień temu, jak już dostałem tą kamerę. I jakoś mi to w ogóle nie wyszło, bo padało ciągle. No a chciałem to nagrać jakoś tak fajnie, że na podwórku, na świeżym powietrzu, że nawet dobre światło, nie wiem w sumie coś dobre, bo się... O matko, dobra, nieważne. No i tak. I zacznijmy sobie może trochę o szkole pogadam. Szkoła ogólnie tutaj nie jest taka trudna, jeżeli by nie liczyć tutaj duńskiego i takich przedmiotów typu historia, religia i życie w społeczeństwie, chyba tak to się tutaj nazywa. To ogólnie wszystko inne jest łatwe, czyli angielski, WF, matematyka, co tam jeszcze? No niemieckiego nie mam, więc nie wiem, co tam z niemieckim. No i... No dobra, no nie wiem, czy wszystko wymieniłem. Jeszcze pewno o czymś zapomniałem, ale ogólnie takie coś jak matematyka to jest coś tutaj banalnie prostego, uwierzcie mi. Bo no przynajmniej ja przyjechałem tutaj i byłem w piątej klasie, od piątej klasy no mam ogólnie same ułamki. Teraz zaczęły mi się jakieś tam równania takie, wiecie, x plus 2 równa się 3 plus x, to nie? Takie coś mi się teraz zaczęło. Nie wiem, co będzie potem, pewnie potem będzie takie coś typu 2 plus 2, może 2 razy 2, coś w takim stylu, nie mam pojęcia. Ale ogólnie to jest coś naprawdę głupiego tutaj, bo Duńczycy, oni kompletnie nic nie umieją, naprawdę.
Z matematyki no są do dupy, jakby nie patrzeć, bo na przykład takie zadanie, właśnie takie, co tam mówię, równania, wtedy x plus 2, coś tam, coś tam. Ja na przykład zrobię przez 10 minut, oni siedzą na to i mają na to 2 godziny, żeby zrobić dwa zadania, ja to zrobię tam 20, no dobra, 20-30 minut, co nie, siedzę i sobie to robię powoli, a oni ciągle nauczyciele, co tutaj zrobić, co tutaj zrobić, nie wiem, to jest po prostu coś tutaj głupiego. No ale no, nic na to nie poradzę, co nie? Angielski jakby nie patrzeć się nawet trochę trudny, no bo tam jednak są takie jakieś zadania, które zadaję w sumie do matematyki i do angielskiego mam tego samego nauczyciela. I nie tak jak w Polsce, że wszystko odbywa się w innych klasach, i każdy przedmiot w innej klasie jest, tylko zmieniamy klasę tylko i wyłącznie wtedy, jak musimy mieć, jak mamy biologię, fizykę i geografię. Wtedy to jest ogólnie, wtedy właśnie zmieniamy klasę. A tak ogólnie to wszystkie duński, matematyka, angielski, takie tam wszystkie mamy w jednej klasie, to jest naprawdę fajne. I tak zacząłem gadać o przedmiocie angielskim, można tak powiedzieć. I on jest ogólnie nawet trochę trudny, bo czasami dostaniemy takie zadania, których nawet nauczyciel nie zrozumie, co nie? Znaczy no akurat to, co akurat wiąże się też z matematyką, bo ostatnio jak się go spytałem o coś tam, co nie, to on tylko tak do mnie, no tak, to no właśnie tutaj, tak, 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 o nie, wiesz, nie wiem, pójdę po odpowiedzi, co nie? Więc sami oni tego tutaj nie umieją zrobić. Tak najczęściej bywa, co jest trochę irytujące, bo jak prosisz o jakiś pomoc, jakieś coś, takie coś, to on po prostu sam nie wie, jak to zrobić i idzie po książkę odpowiedzi, żeby tylko powiedzieć ci, ile to dało, ile z tego wyjdzie, co nie? Można tak powiedzieć. Co jest trochę jakby nie patrzeć głupie, ale no też da się z tym wytrzymać, trzeba nawet z tym wytrzymać, bo tutaj nie ma co na to poradzić. Dzisiaj miałem test próbny z duńskiego ustny. Było to cholernie trudne, dostałem ocenę 4. To potem opowiem o ocenach, bo to nie jest tak jak w Polsce 1,6, tylko tutaj są inne oceny, potem o tym powiem. Dostałem ocenę 4, poszło mi nawet dobrze, jakby nie patrzeć, znaczy liczyłem na 7, 7, ale to potem mówię, potem już powiem. Bo tam zapomniałem powiedzieć, miałem taką fajną karteczkę wypisane sobie, wypisałem sobie, co i mam powiedzieć, co nie, i ogólnie o jednym, czy tam o dwóch punktach zapomniałem. I trochę nie wiedziałem, trochę zapomniałem, bo jednak ten stres tam, niby przed nauczycielami, których znam, ale to i tak, i tak nic mi nie dało, bo było to też cholernie trudne, można powiedzieć. I dostałem ocenę 4 i teraz może trochę opowiem o tych ocenach, co nie? Więc tak to jest. Ocena lecą one tak ogólnie. Minus 0,3, 0, 0, 0, 2, 4, 7, 10 i 12. Takie są tutaj oceny. Trochę to jest dziwne. Nawet nauczyciele się dziwią, dlaczego właśnie tak jest, bo dla nich też jest ogólnie głupio. Oni woleliby mieć takie coś typu no 1,6, tak jak jest na przykład w Polsce, co nie? A tutaj kurde jakieś od minus 0,3 do 12, co to kuźwa jest? Nie wiem. Sam się zdziwiłem, szczerze mówiąc, jak przyjechałem do Danii, że takie coś tutaj jest.
Ogólnie jak przyjechałem do Danii, to nie umiałem żadnego języka i to było takie trochę, że brat musiał wszystko tłumaczyć, co nie? I strasznie trudno było się z kimkolwiek porozumieć, bo do cholery nic nie rozumiałem. Po roku bycia w szkole, w klasie językowej, gdzie już się trochę nauczyłem angielskiego, w sumie przyjechałem i uczyłem się najpierw angielskiego, nie wiem dlaczego nauczyłem się angielskiego, a potem dopiero zacząłem uczyć się duńskiego. I tak to wyszło, że dopiero jak przeniosłem się do innej szkoły duńskiej, tam gdzie miałem już praktycznie samą normalną klasę, to tam już umiałem gadać po duńsku, nauczyłem się tak dokładnie gadać po duńsku, co nie, znaczy nie to, bo na przykład w takich sytuacjach, jak na przykład mam pomóc dla, nie wiem, dla mamy coś przetłumaczyć albo coś, to kompletnie nic nie umiem. A jak gadam z kimś po duńsku, tak to od razu jakoś łatwiej jest, co nie? Bo to jest takie trochę dziwne, jakbyś ty zaczął na przykład do kogoś gadać po polsku, a on by ci odpowiedział po angielsku i już byś nie wiedział, co dalej mówić. Dobra, trochę się pomieszałem, nie wiem, co powiedziałem. Dobra, nieważne. O Jezu. Dobra, miałem coś jeszcze powiedzieć do cholery. I ogólnie też przez to właśnie, co teraz powiedziałem, że nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć, ale na tym egzaminie właśnie to tak trochę mi nie wyszło, bo też odliczali za to punkty, bo nie wiedziałem, co powiedzieć, bo tak myślałem, tam 5 minut myślałem, co nie. Ogólnie miałem 15 minut gadać bez przerwy, a tu wyszło takie, że na przykład 2 albo 3 minuty naprawdę nie wiedziałem, co powiedzieć. No kurczę. No i tak, no i teraz co jeszcze mogę wam powiedzieć? Co miałem w Danii? W Danii ogólnie zarabia się więcej, wiecie, bo w Polsce na przykład taki przeciętny człowiek w Polsce zarobi ile? No 2000 złotych, 3000 za miesiąc. A tutaj można zarobić, jakby nie patrzeć, około, jeżeli przeliczymy na polskie by to było, to około może 14 tysięcy za miesiąc, coś w tym stylu, jeżeli ma się dobrą pracę oczywiście. Znaczy ogólnie, no, tak jak ja pracowałem, to zarabiałem powiedzmy ile? No powiedzmy te 1500 złotych za 50 godzin pracy. No, 50, no, dokładnie tak było, wiecie? 1500, no 1300 złotych, dobra, coś w takim właśnie tym. Zarabiałem za 50 godzin pracy. Pomyślcie sobie, jakbyście tak popracowali. Miałem ogólnie 25 złotych na godzinę. Coś około tego, no. Bo jeszcze tam coś tam odliczały, tak jak skat, który się nazywa, on odlicza tam parę procent i bla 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 bla, no i co nie? I pomyślcie sobie, jakbyście tak pracowali, tak, bo jeszcze miałem szkołę, miałem ten, w weekend trochę popracowałem i tak ogólnie wychodziło mi zawsze około 50-400 godzin na dzień, co nie? Znaczy na dzień, na miesiąc, co nie? Wychodziło z tego tam 2,5 tysiąca koron albo coś w tym takim stylu. I ogólnie, no co, było fajnie, ale przestałem pracować, bo ja ogólnie pracowałem ze świniami. Tutaj jakieś tam na polu czasami traktorem pojeździłem, jakieś takie, to było cholernie ciężkie. Odechciało mi się pracować już po jakimś półtora roku.
I ja po prostu już nie pracuję, kasa mi ubywa, ubywa, co nie, bo ciągle coś kupuję albo coś i cholera, już nie mam kasy, no i tak bywa, no. Ale ogólnie, jak już powiedziałem, zarabia się tutaj więcej, więc to jest chyba lepsze. Nawet szczerze mówiąc, nie dobra, nieważne. Nieważne, nie wiem, co chciałem powiedzieć, ale coś chciałem powiedzieć. Co jeszcze jaki temat mogę poruszyć? W Danii ciągle pada. Znaczy nie to, że ciągle pada, ale tak pada no raz, dwa, trzy razy na tydzień. No może trochę mniej czasami. Teraz na przykład zbliżają mi się ferie. Za tydzień, za tydzień, za tydzień. Jeszcze jak ten tydzień minie, to będę miał ferie, to już takie normalne ferie, bo teraz ogólnie można powiedzieć, że mam dwa tygodnie ferii, bo moja klasa jedzie na wycieczkę do Niemczech i tam będą cały tydzień. No to i tak naprawdę w szkole teraz będziemy mieli takie coś, co nazywa się Flex U, czyli tydzień jakichś, nie wiem, takich nie zabaw, tylko tydzień pracy, można powiedzieć, gdzie to nie będzie normalny tydzień, gdzie będą normalne lekcje, tylko będzie taki tydzień, gdzie będzie się pracowało, żeby zrobić jeden projekt i potem to pokazać całej klasie, co nie można tak powiedzieć. I ten tydzień, no oni jadą tam do tych Niemców, Niemczech, do tych Niemczech, co nie. I ja tam nie jadę razem z kolegą i w sumie nie wiemy, co będziemy robić, bo ani tutaj do klasy językowej, bo tam też nikogo nie będzie, tam chyba nawet nie będzie teraz przez ten tydzień tej klasy językowej. Naszej klasy nie będzie, więc co, wychodzi na to, że mamy wolne, można tak powiedzieć, bo tu nie ma nic innego do roboty. Ogólnie w tej klasie językowej są same takie te, że one uczą się dopiero podstaw, co jest wkurzające, bo mi się nie chce ciągle tam chodzić i tylko uczyć się, jak powiedzieć o, czy jakieś takie, co nie. To są to takie literki takie śmieszne. I tak ogólnie, no właśnie, tak na takim czymś właśnie to polega. I będę miał 2 tygodnie, te ferie, które będą miały, nazywają się ferie powakacyjne. Czyż nie? No coś w tym stylu. A może ferie poroczne? Kuźwa, nie wiem, dobra, nieważne. Coś w takim stylu się one nazywają. Dokładnie nie jestem pewien. Dokładnie nie jestem pewien, ale no mówię, coś w tym stylu. Teraz tak na szybko, bo już widzę, bateria się w kamerce wyczerpuje, więc muszę się streszczać. Coś o kanale, seria, która niedługo będzie, nie powiem wam, co będzie za seria, ale mam nadzieję, że jako pierwszy uda mi się chociaż troszeczkę szybciej wystawić ten odcinek z tej gry. Ona wychodzi no akurat wtedy, kiedy mam ferie, więc z tego się cieszę naprawdę, bo będę miał czas na pewno, żeby ją nagrać i na pewno będę miał od razu po premierze czas, żeby ją nagrać, więc z tego jestem zadowolony.
Ogólnie nie powiem wam, co jest za seria, bo to ma być niespodzianka i tak właśnie będzie, że to będzie niespodzianka i wy się nie dowiecie dopiero, gdy dam odcinek. A na sam koniec serii dam z tej gry konkurs, znaczy konkurs, no zobaczę, czy oglądaliście mnie i zrobię konkurs coś, żeby powiedzieć coś z tej gry, żebyście powiedzieli coś z tej gry, co ja na przykład tam powiedziałem, albo co w grze było, albo coś właśnie w takim stylu, co nie? Więc zobaczymy, jak z tego pójdzie i do wygrania właśnie będzie ta gra, z której serii będę właśnie robił. No i tyle. I to w sumie tyle, co chciałem powiedzieć o kanale. No w sumie mam 832 widzów chyba bodajże, coś w tym stylu i właśnie z tego się cieszę. Więc dzięki wam za to i co? Nic, no już w sumie to może skończmy tego vloga, bo już widzę 12 minut 44 sekundy. No, jeżeli wam się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał. Albo dajcie tam łapkę w górę, albo komentarz. Z czego będę oczywiście zadowolony. Więc ja się z wami teraz żegnam, więc na razie, cześć i pa.